Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie energię tygodnia od 7 września do 13 września. Tutaj przesunę, bo mi tu kadzidełko się pali i mi się kruszy, więc może ja trochę sobie tu przesunę. Więc patrzymy sobie, co na poniedziałek. W drugiej części filmu będzie możliwość wyboru przesłań na dany tydzień, jedna z dwóch grup. Ok, i zaczynamy. Na poniedziałek mamy kartę diabła, karta jeżyn. Dzisiaj uważajmy na różnego typu przekręty i też na to, żeby nie dawać sobą manipulować. Karta diabła mówi często o sytuacjach urzędowych, sytuacjach z bankami, w których tak naprawdę my się stresujemy, bo goni nas czas lub bardzo zależy nam na rozwiązaniu czegoś i po prostu coś przedłuża się w czasie. I w nas to właśnie, na nas to wpływa właśnie w negatywny sposób, bo czujemy właśnie jakiś stres, rozdrażnienie, jakiś niepokój. Na to uważajmy. Pamiętajcie, że karta dnia, też energia dnia, nie tyle może mocno wpływać na Was, co na osoby w Waszym otoczeniu. Więc dzisiaj możecie też mieć do czynienia z osobą, która będzie właśnie w nie najlepszym po prostu humorze i może na Was wybuchnąć lub przelać swoje negatywne uczucia, emocje na Was. Więc na to uważajcie, bo dzisiaj kontakty właśnie z ludźmi mogą być dość napięte, więc energia dzisiaj właśnie sprzyja bardziej takim kłótniom, więc na to uważajmy. Tak jak powiedziałam, karta diabła, różnego typu właśnie sytuacje, w których goni nas czas, musimy coś załatwić, być może coś związanego z pracą, być może coś związanego ze szkołą. Tutaj przede wszystkim coś się opóźnia, my czujemy jakby napięcie, jakiś stres. Czasami to też może być energia, w której nic złego się nie dzieje, a my czujemy właśnie jakieś napięcie, jakiś niepokój, jakiś stres. I nie ma, słuchajcie, tutaj czego się bać, bo wszystko zostanie dobrze rozwiązane, tylko po prostu to jest taka energia, w której możemy czuć pewne niepokoje, natomiast nie ma czym się martwić, bo to tylko wychodzi i wyłącznie z energii. Jeżeli chodzi o wtorek, mamy kartę śmierci. Karta śmierci często właśnie mówi o dużych zmianach, które nas czekają. Karta śmierci też mówi często, że na przykład właśnie we wtorek możemy bardziej skupiać się na tym, jak czas przemija, czyli wracać wspomnieniami do przeszłości, patrzeć, jak wszystko się zmienia dookoła nas. Być może spotkamy kogoś właśnie z przeszłości, ktoś napisze do nas z przeszłości. To jest energia, w której jakby zauważamy, jak wszystko się zmienia dookoła nas. To też jest czas zakończenia pewnych sytuacji i wejście w coś nowego. Jeżeli coś nam nie służyło, we wtorek jest dobry czas na zakończenie tego. Dla niektórych z Was to jest czas zakończenia pewnych sporów, więc jeżeli skłóciliście się z jakąś osobą lub właśnie chcecie zakończyć jakieś sytuacje, być może współpracę, czegokolwiek by to nie dotyczyło, jeżeli staracie się coś zakończyć, we wtorek jest bardzo dobry czas na właśnie zakończenie tego, bo ta energia sprzyja właśnie temu, że co nie zakończymy właśnie we wtorek, jakby będzie nam łatwiej o wiele to zakończyć i też druga strona, czy strona tej sytuacji dobrze to przyjmie i dobrze wszystko zostanie rozwiązane. Więc energia wtorku jest również bardzo silna, bo związana z przemijaniem, natomiast jest to moim zdaniem bardzo fajna energia, która jakby nas oczyści z wszystkiego, co negatywne, bo w poniedziałek mamy diabła, więc we wtorek może być takie oczyszczenie i druga część tygodnia powinna być już lżejsza po tej śmierci. Na środę mamy kartę 9 kielichów, więc przepiękną energię, która mówi o właśnie o czasie, w którym doceniamy wszystko, co mamy. To jest czas, w którym doceniamy siebie, wierzymy w swoją siłę, wierzymy w swoją moc i możemy tego dnia tak naprawdę załatwić wszystkie sprawy, które nas czekają, dlatego że mamy w sobie bardzo dużo energii. I też karta 9 kielichów jako karta dnia może mówić o właśnie o przyjemnych niespodziankach, o właśnie sytuacjach, w których los się do nas uśmiechnie, w których właśnie dostaniemy dobre wiadomości. Być może w końcu zrobimy coś sami dla siebie, bo karta 9 kielichów radzi o tym, żeby przede wszystkim robić coś dla siebie, więc w środę możecie też właśnie spędzić więcej czasu na swoje marzenia, tak, na swoje plany, na to, co sobie zaplanowaliście na ten dzień. Ogólnie dzień jest bardzo, bardzo spokojny i wszystko zależy od Was, jak spędzicie ten dzień, więc tutaj bez większych niespodzianek, spokojny dzień, przepiękna energia, więc wykorzystajcie ją jak najlepiej. Jeżeli chodzi o energię czwartku, to są różnego typu spotkania, imprezy, właśnie w jakimś większym gronie, spotkania z przyjaciółmi, fajne rozmowy, czy też właśnie spotkania w większym gronie. Trójka kielichów mówi ogólnie o miejscach, w których jest sporo ludzi, czyli to mogą być kina, to mogą być restauracje, to mogą być różnego właśnie integracje, spotkania. Więc w czwartek bardziej możemy właśnie iść w kierunku komunikacji z drugim człowiekiem. No i przede wszystkim właśnie karta trzech kielichów sprzyja kontaktom międzyludzkim, czyli właśnie tak, czyli przede wszystkim właśnie w czwartek, jeżeli mieliście problem z dogadaniem się z kimś, czy nie wiem, były jakieś ogólnie problemy, tutaj w czwartek przede wszystkim kontakt z drugim człowiekiem jest na dobrej drodze, więc jeżeli chcieliście coś rozwiązać z drugą osobą, czy mieliście jakąś sprawę do kogoś, najlepiej właśnie poruszyć to w czwartek, dlatego że, tak jak powiedziałam, energia czwartkowa sprzyja właśnie przede wszystkim kontaktom międzyludzkim. Tak jak środa była bardziej nastawiona na Was samych, na energię w Was, tak karta czwartkowa sprzyja również do kontaktów z innym człowiekiem, z drugim człowiekiem. Jeżeli chodzi o kartę na piątek, to jest karta 8 kielichów, to jest odchodzenie od różnego typu sytuacji. To jest jakby czas poddania się, jeżeli coś nam bardzo mocno nie służyło, w końcu postawiamy na siebie i być może właśnie z dobrymi wspomnieniami, ale coś kończymy. Jakby idziemy w przyszłość i patrzymy z nadzieją w przyszłość. To jest energia, w której na przykład w końcu decydujemy się na jakieś poważniejsze kroki w naszym życiu. Więc tutaj ta energia jak najbardziej jest dobra do jakby przeanalizowania, czy to, o co się staramy, jest dla nas dobre. Więc w piątek możemy być bardziej w takiej energii wyciszenia, odłączenia właśnie od świata zewnętrznego, bardziej skupienia się na swoim wnętrzu i jakby analizowaniu, gdzie chcę dalej iść, co jest dla mnie dobre i co będzie dla mnie najlepsze. I ta karta właśnie sprzyja różnym decyzjom, więc jeżeli na przykład borykaliście się z jakimś problemem, to właśnie w piątek możecie też znaleźć rozwiązanie tego problemu, ale w ciszy i przede wszystkim w takim, tak jak powiedziałam, wyciszeniu. Jeżeli chodzi o sobotę, jest to Król Mieczy. Król Mieczy jest to osoba, która potrafi rozwiązać każdy konflikt, każdy jakby spór, każdą sytuację. Król Mieczy jest bardzo silną osobą, która radzi sobie z każdym problemem, więc w sobotę tak naprawdę dzień zależy tylko i wyłącznie od nas. Mamy dużo siły, dużo mocy do działania, możemy zrobić wszystko, co sobie w tym dniu zaplanowaliśmy, więc energia jest bardzo, bardzo dobra. Uważajcie przy Królu Mieczy na przedźwiganie, bo karta Króla Mieczy często mówi o problemach z kręgosłupem, więc uważajcie na to, żeby w sobotę się nie przedźwigać. No i też karta właśnie Króla Mieczy mówi o różnego typu porządkach w naszym życiu, czy to właśnie wśród znajomych, czy właśnie w domu, czy koło domu. To są właśnie różnego typu obowiązki, z których się dobrze wywiązujemy. I jeżeli chodzi o niedzielę, mamy kartę Sądu Ostatecznego, więc tutaj zakończamy też wielkimi arkanami ten tydzień. Pamiętajcie, że nie pamiętam kiedy to było, chyba 13 września, tak, bodajże 13 września jest, słuchajcie, dniem, w którym zaczynamy nowy rok numerologiczny. Nie jestem tego jeszcze pewna, napiszę Wam na dole w opisie, ale ten właśnie czas jest bardzo silny, dlatego że wchodzimy w nowy rok i musimy wejść w nową, lepszą energię, o, w ten sposób. Dlatego ten tydzień może być bardziej taki porządkowy i możemy analizować wszystko, co było w naszym życiu, przez co mamy tutaj właśnie kartę śmierci i diabła, czyli analizujemy i w końcu chcemy skupić się na sobie i na przyszłości, dlatego są te karty. Więc karta niedzieli mówi o tym, że w końcu jakby wiemy, czego chcemy od życia i idziemy sięgać po nasze marzenia, czyli to jest bardzo dobry czas na zrobienie nowych planów, co chcemy w drugiej części roku też osiągnąć i zrobić. Bo mamy właśnie dużo tutaj właśnie możliwości do popisania się i też właśnie możecie stworzyć swoją listę, cokolwiek by to nie dotyczyło. To jest bardzo dobry czas właśnie na to, żeby zaplanować sobie, co jeszcze chcę osiągnąć w tym roku lub właśnie w tym roku numerologicznym, tak? Więc tutaj zrobić sobie szczerze takie podsumowanie jakby, co już zrobiłam, co osiągnęłam. To jest fajny właśnie czas na zrobienie porządku w naszym życiu i rozpoczęciu czegoś nowego. Więc to była energia tygodnia. Moim zdaniem bardzo, bardzo piękna.
I patrzymy sobie, co do przesłań anielskich. Tutaj, słuchajcie, się trochę kadzidło rozsypało. Nie zwracajmy na to uwagi. I macie do wyboru tak, albo szczotkę ametystu, albo taką wapienną kulę. I już patrzymy sobie, co dla grupy numer 1, <clears throat> przepraszam, na ten tydzień, jakie rady, jakie przesłania. Aha. Pierwsza karta. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Karta błogosławieństw. Tak jak powiedziałam, w tym tygodniu bardziej możemy skupiać się na wszystkim, co osiągnęliśmy już w naszym życiu i czego chcemy się pozbyć. I to może być nawet przyjść do nas bardzo naturalnie. Możemy nawet nie zdawać sobie z tego sprawy. Więc tutaj sprawdzajcie swoje myśli. Majestat. Bądź świadomy swojej wartości, świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku, czyli też przede wszystkim uwierzenie w siebie, docenienie wszystkiego, co macie w swoim życiu. Patrzymy, co jeszcze dla grupy numer 1. Myślę, że tak z 5 przesłań sobie wybierzemy. Patrzymy, co dla Was. Karta beztroski. Pobaw się z dzieckiem, dziecko to Twój najwspanialszy nauczyciel, więc tutaj dla niektórych z Was może być właśnie podpowiedź, żeby spędzić troszeczkę więcej czasu z rodziną. Karta ulgi. Wypłacz się porządnie, smutek jest bramą do głębi Twojej duszy. Oraz ostatnie przesłanko, karta miłości. Wybieraj drogę miłości, pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. Więc macie przepiękne przesłania na ten tydzień. Więc ja grupie pierwszej już serdecznie dziękuję. Życzę Wam przepięknego tygodnia, żeby wszystko się ułożyło według Waszego planu, żeby wszystko było tutaj jak najlepiej. Życzę Wam, tak jak powiedziałam, wspaniałego tygodnia. I przechodzę do grupy numer 2. Patrzymy, co tutaj dla Was, jakie przesłania na ten tydzień. Grupa numer 2. Karta energii. Uznaj swą siłę, każda burza przynosi początek nowego. Tak jak powiedziałam, uświadomienie sobie czasu przemijania. Też wyciągniemy sobie 5 kart. Karta mądrości. Nie staraj się kontrolować wszystkiego, zaufaj mądrości boskiego planu. Okej. Karta postanowień. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Tak jak powiedziałam, energia tego tygodnia właśnie sprzyja takim przemyśleniom większym. Więc tutaj idziecie bardziej w kierunku marzeń.
Karta relaksu. Pozwól sobie na lenistwo, czasem dobrze jest nic nie robić. Bardzo dobra rada. I patrzymy sobie ostatnią radę dla Was. Karta zamierzeń. Skoncentruj swoją energię, silna wola to zdumiewająca moc. Więc to były przesłanka na ten tydzień dla grupy numer 2. Bierzcie to, co rezonuje z Wami. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam przepięknego tygodnia. Osobom, które mają urodziny w tym tygodniu, życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, spełnienia wszystkich marzeń. Ja się z Wami żegnam i pa pa.